O, jesteście. Siema, siema widzowie, wam teraz coś wam pokażę, bo mam materac. A nie wiecie jaki. Materac dmuchany. Zdmuchany materac. Trochę już dużo przeżył. Czyli to nie, że przeżył ze sklepu. Był materac za dwadzieścia pięć złotych. Był na wyprzedaży, był bardzo tani i, i, ostat... i po prostu dużo tego było. Znaczy tam, nie wiem, gdzieś kupiliśmy, nie pamiętam już gdzie. I mamy to cudo, to jest tak zarąbiście wygląda. Tylko jak to odpakować? Piszcie w komentarzach. Czy nie musicie pisać, bo ja dojdę prędzej czy później do tego. Ale jest naprawdę ciężki. Tylko nie mogę nigdzie dojść. Gdzie go... Ja go nie chcę rozcinać, bo ja się boję, że coś zrobię mu po prostu. Więc, więc po prostu rozpakujemy go, spróbuję go rozpakować jakimś cudem. Dobra, bo jestem silny. Bierzemy. Mamy, zrywamy. Ciekawe, jak on będzie. Wy... O kurde. Czekajcie, jak to rozpakuję. O kurde. O. Ale ciężko ku... O. Ja pierdzielę. Jak to ciężko rozpakować. Uff. O! Dobra, już mamy. Tylko was jeszcze, zaraz was już odsłonię. Ty, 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 ty. Mamy. Mamy materac. Ech. I fajnie, że mamy, ale muszę najpierw folię rozgrzeć. Ech. Coś ciężkie. Och. W sumie to napompuję, nie wiem. Ale mamy już. Dobra. Ech.
O, jakie to jest ciężkie! Instrukcja obsługi. Dobra. Weźmy to rozłóżmy, bo to jest duże. Wygląda na duże. Wiem, jaki to ma wymiar. O kurde. To jest naprawdę duże. O kurde. Oj, to jest duże. Tylko gdzie to położyć, jak tu nie ma tyle miejsca? Wiecie co? Idziemy gdzieś indziej, bo to jest za duże. To jest za duże, to jest tak wielkie. Idziemy gdzieś indziej. To jest naprawdę za duże, ale to muszę przenieść tu. Tego nie dam rady. Uch. Musicie chwilę posiedzieć. Najwyżej zrobię drugą część. Uch. Ale jest! Jest! Mam już go. O! Jest roz... Jest! Rozłożony! Jest! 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 Mam rozłożonego! On jest naprawdę ogromny. No. Pięknie. Tu jest ustnik. Będę musiał to albo pompować, albo ustnie robić. Ja bym chciał zapompować, ale to ustnie muszę robić. Dobra, czekajcie. Mm. Ciężko to będzie napompować. Ja was tu położę. Ej, to jest naprawdę duże.
Kręci mi się w głowie. Naprawdę kręci mi się w głowie. Więc wiecie co? Robię drugą część. Papa. Pa.